Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dziś się znów znajdujemy na szwagrowym szlaku, ale samemu. No i co? Podążam ku tej miejscówce, co ostatnio były dwa wypady. No i co? Pozdrawiam serdecznie, do pierwszego, daście dół. Pierwszy sygnał na dziś, zaczynamy. Sygnał 88 ID, kawałek sztycca aluminiowego. Drugi sygnał 80, mam jakąś krągłość. Zaraz zobaczymy, co to krągłością jest. Czy to w ogóle piniot? O, jak fajnie. 5 fenolków na początek. Raz feningów 5 z gapą 1941. Lecimy.
A tym razem tylko Leon de Macron. Jakiś dziwny fancik. Zobaczcie. Nie wiem od czego do czego. Jakby ktoś wiedział, proszę pisać. Jakieś kółko tutaj. Ech. Już widzę, że to będzie dupka od baterii. Niestety. Dupka od baterii. File start. <laughs> Mamy chyba drugą krągłość tutaj, zobaczcie, leży kółeczko. A tym kółeczkiem co to jest? Uuu. Coś innego. Zobaczcie. A tym razem pierwsza koleczka dzisiaj mała. O wiem. Pogoda sprzyja. Nic innego, tylko hasać. Do następnego. Razem znów podjarka moneta, to znów dupka od baterii. Taki sygnał na monetkę fajna, tu dupa. A tymczasem zobaczcie tylko pierścienia kawałek wiodącego. I drugą kuleczkę, jak była pierwsza, to i musi być druga. Razem taki klinek. Powiem wam, dzisiaj mnie nie darzy. No ale co nic. Pochodzi się chociaż. Razem jamka, nie mała, prawie do łokcia. Chyba kawałek zegarka. Znaczy obudowa od zegarka srebrzonej wpadła. Zobaczcie, jama na całego pimpka. A tu chyba ma okrągłość. Z tą okrągłością widzę jest 20 groszy pyryly. Idziemy pozdrawiać. Trochę zajechana. 76 chyba pozdrawiamy. Tak, 76 pozdrawiamy. 95. Jakaś krągłość duża. Żeby jakaś kopiejka. Co to?
Nie mam pojęcia. Ta kopiejka jakaś. Mikołaj drugi widać. Ta jedna kopiejka 1800 coś tam. A tym razem chyba trzecia kuleczka. Nawet kuleczek dzisiaj nie ma, jak chodziło. W ogóle słaby dzień, słaby wypad. Ale co, pochodzone. Teraz jak nic, tylko kolczok zjedzony. Chyba już wracam. Jeśli będzie jeszcze sygnał, to nagram, jak jeśli nie, to nie, to trudno. Przyszła pora na podsumowanie tego wypadu krótkiego. To tak. Dwie dupki od baterii, dwa polmosy, tu jakieś druciki, makaroniki, kolczoki małe, łuseczka taka, pierścień wiodący, harmonika, sztućce kawałki. Tutaj nie wiem co to, czy to kawałek łyżwy, czy nie wiem, jakby ktoś wiedział, proszę o info. 4 kuleczki, kawałek zegarka, no i monetki. 20 groszy pryly, jedna kopiejka, 1800 coś tam, 5 Adolfów. No i Krystyna Waza, Szeląg 1648, Ryga. No i tyle by było na tyle, chyba już szwagrowy szlak się kończy. Chyba że szwagry powrócą, to będziemy na dalszy szlak szwagrowy szli. Tam jeszcze nie wiem, nigdy nie zaprowadzili mnie, ale pójdziemy. Jeśli się podobało, łapka do góry, komentarzyk i zapraszam do następnych filmików. Elo.